Dzień doberek, dzień doberek. Dzisiaj przychodzę do Was z takim szybkim daniem. Będzie to danie z piersi kurczaka z ryżem po meksykańsku. To jest przepis mojego męża. Bardzo mi zasmakowało i chcę Wam go dzisiaj pokazać. A co będziemy do tego przepisu potrzebować? Ja tu mam naszykowane takie dwie piersi umyte. Jedna paczuszka ryżu. Mogłaby być jedna cebula, ale że ja mam takie małe, to dała dwie. Pół puszki pomidorów obranych już ze skórki w takim o sosie własnym. To pół, pół puszki tak mam. No i tu mam ta sałatka. To idzie kupić w każdym sklepie. To jest taki miks w puszce. Mexico Mix pisze, także tu jest i fasola, i kukurydza, i papryka. No i co jeszcze? Przyprawy, wiadomo, pieprz, sól. Ja tu mam papryka słodko, jak to woli na ostro, to tu jest chili. No i co do smażenia? Będziemy potrzebować olej. I pierwsze co, to se pokryja ta cebulka na piórka. Se to pokryjemy w pióreczka, żeby ją ops, na patelni podsmażyć. No i cebulka mam pokroto. I teraz co? Bierzemy pierś i krejemy ją też w kosteczka. Znaczy się też krejemy ją w kosteczka. I potem sobie ją tutaj przyprawimy i będziemy ją też podpiekać na patelni. Taką może być większo, mniejszo, jako tam wolicie. No i już tu mam patelnia naszykowaną, pierś mam pokrotona kostka. I co na patelnia? Dowómy oleju trochę. Jak nam się rozgrzeje, to dam do niego ta cebulka. Ten olej mi się już tu fajnie rozgrzał. To dam ta cebulka do środka. Kto nie lubi cebuli, nie musi tego składnika dawać. Albo na przykład nie przepadł, no nie wiem, nie toleruje cebuli też. Nie trzeba tego składnika dać. Także se, ja se ją tu, a że my lubimy, to dałach. Yy, se ją lekko tu przyszkla i potem wam pokażę, co robimy dalej. No i ta cebulka fajnie się mi już tu przyszkliła. No i co, następnie dam te piersi do środka, do patel-, na patelnia.
I sobie je fajnie przyprawimy. Sól. Oczywiście przyprawy sobie możecie dodać, jakie chcecie, według smaku. Papryka słodko. I troszkę ostrego. O, z tej strony. No i co? Podsmażymy to piersi. Chwila na takim większym ogniu, żeby nam się fajnie te nasze piersi z tą cebulą podsmażyły. Tu już się fajnie te piersi podsmażają. Teraz domy te nasze pomidorki do tego. Ja ich muszę tu trochę rozwalić, bo one są takie trzy większe, widzę, żeby to tak wszędzie równomiernie potem rozprowadzić. Dobrze se to wymieszajcie i żeby nam trochę taki posmak też fajny dały. I żeby wszędzie były, to trzeba ich wszędzie pomieszać. Dobrze wymieszać to. I zaraz domy nasz miks. Ja sobie to tu tak rozdrobnia i zaraz widzimy się zaś. I tak to wygląda. I do tego przychodzi nasz meksykański miks. Też to sobie fajnie wymieszamy. I tak przygotowane danie. Zmniejszymy ogień i będziemy se dusić przez około, ja tak myślę, od czasu do czasu mieszając, siedem do dziesięciu minut. Tak se to podusimy, żeby się nam to wszystko tu fajnie przeszło. Także ja se zmniejsza piec, przykryję se to i będę tak to dusić godą siedem do dziesięciu minut pod przykryciem, co jakiś czas se to przemieszam. No i tu już mi się to fajnie podusiło. I teraz domy ten ostatni składnik, czyli paczka normalnie ugotowanego według przepisu na opakowaniu ryżu, żeby był miękki. Domy go tu do środka, do tego naszego dańka.
Dokładnie se go tu wymieszamy. I myślę tak jeszcze trzy cztery minutki pod przykryciem, żeby nam się to fajnie wszystko poprzechodziły te składniki. Będziemy się to fajnie jeszcze dusić pod pokrywką. I tak to danie nam wygląda. Trochę się podusiło. Skosztujcie se go. Ja już skosztowała. Dom se tu jeszcze przyprawia se to jeszcze troszkę pieprzem, nie za dużo, bo już dość ostre to mam. I troszeczkę soli. Tak jak godą, przyprawy według uznania, jak tam wolicie, to se przyprawcie. <clears throat> Bardziej ostrzejsze, wcale nie ostre, jak tam kery woli. To już też te, te wszystkie tutaj miksy dają swój smak. Także to musicie do swojego podniebienia po tym ino se fajnie, smacznie przyprawić. No i co, moi drodzy? Szybko, łatwo i smacznie. Danie jest gotowe. Smakuje pysznie. Także bardzo polecam. Pokażę go trochę z bliska, żebyście widzieli, jak fajnie wygląda. Także jak się przepis Wam podobał, łapka w górę, komentujcie. Do następnego filmiku życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrówka i takie szybkie, smaczne danie godne polecenia. Pozdrawiam, pa pa!